Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, no i zapraszam na dzisiejszy film. Hattrick Arkadiusza Milika. Leo Messi ma dość Paris Saint-Germain, a oni mają dość Leo Messiego. Zmiana klubu jest nieunikniona. Manchester United odpada z F A Cup, a Cristiano Ronaldo nie trafił z rzutu karnego. Carlos Tevez być może powróci do gry. Bayern Monachium nie może podpisać kolejnej umowy z Serge'em Gnabrym. P S G zaoferuje Zidane'owi ogromne wynagrodzenie. F C Barcelona zapłaciła piętnaście milionów euro za piłkarza, którego nigdy nie kupiła. Kibice Blaugrany wyzywają Ousmana Dembele. A na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Już dzisiaj wieczorem czeka nas finał Pucharu Narodów Afryki. Dajcie na dole w komentarzu znać, kto waszym zdaniem wygra, Senegal czy być może jednak Egipt. Jeżeli jesteście fanami piłki nożnej, to zachęcam was, abyście zostali widzami naszego kanału. Na pewno nie będziecie żałować. Kolejny materiał oczywiście już jutro o godzinie szóstej rano. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Dobry piątek miał Arkadiusz Milik. Jego drużyna, czyli Olympique Marsylia, pewnie wygrała pięć do dwóch z Angers, a on sam zdobył hat-tricka. To co prawda często się nie zdarza, ale ostatnio też zdobył trzy gole w meczu pucharowym. Arkadiusz Milik trafił w osiemnastej, siedemdziesiątej oraz siedemdziesiątej ósmej minucie spotkania. I co interesujące, to Olympique Marsylia przegrywała w jedenastej minucie dwa do zera. Wielkie brawa dla naszego reprezentanta, no i oby więcej takich spotkań. Oczywiście nie mogłem też nie porównać wyników Polaka do Messiego czy Neymara. Arkadiusz Milik w tym ligowym sezonie zdobył cztery bramki, Neymar trzy, a Leo Messi zaledwie jedną. A co do Leo Messiego, to jak doskonale już wiemy, wielkimi krokami zbliża się dwumecz z Realem Madryt w Champions League. Zdecydowanym faworytem na ten moment są oczywiście piłkarze Carlo Ancelottiego. P S G jest osłabione, Messi jest totalnie bez formy, Neymar kontuzjowany nie gra, ostatni mecz rozegrał w listopadzie, a środek pola we francuskiej ekipie, tak jak od wielu lat, wygląda bardzo przeciętnie. Hiszpańskie Mundo Deportivo podgrzewa atmosferę przed tak ważnym meczem i twierdzi, że będzie to decydujący mecz nie tylko o to, kto awansuje, ale również o przyszłość Argentyńczyka. No sami przyznacie, że jeden gol w lidze w połowie sezonu jest to wynik fatalny jak na takiego piłkarza. Zresztą w Paris Saint-Germain cały czas narasta zniecierpliwienie, no bo nie po to tutaj Messi zawitał, aby tylko zarabiać kasę, a nic od siebie nie dawać. Dojście do finału z takimi gwiazdami, jakie oni posiadają, to powinno być minimum, ale prawdopodobnie ich przygoda zakończy się już teraz. W zdecydowanie słabych nastrojach mogą być kibice Manchester United, gdyż w piątek to Middlesbrough wyeliminowało ich z Pucharu Anglii. Doszło do serii rzutów karnych, podczas której dopiero w ósmej serii pomylił się dziewiętnastoletni wychowanek Manchesteru, Elanga. Niestety bardzo przykre było zachowanie niektórych pseudokibiców, którzy go obrażali na Instagramie i pewnie na innych mediach społecznościowych. Manchester United po pierwszej połowie prowadził jeden do zera po uderzeniu Jadona Sancho, jednak mogło być dwa do zera.
gdyby Cristiano Ronaldo wykorzystał rzut karny. Portugalczyk nie trafił jednak nawet w bramkę, aczkolwiek gdyby uderzył ciut bardziej w prawo, to rzut karny byłby wykonany perfekcyjnie. Wątpliwości wzbudzała także akcja, w której goście doprowadzili do wyrównania. Piłkarz asystujący zagrał piłkę ręką, ale gol został uznany. Ja jako fan United nie chcę ich usprawiedliwiać, uważam, że zagrali naprawdę słabo i pojedynek z takimi drużynami powinni wygrywać co najmniej różnicą kilku bramek. Jednak to trafienie nie zostałoby uznane jeszcze w poprzednim sezonie. Zmiana przepisów nastąpiła dopiero w tym i zakłada ona, że V A R może anulować bramkę, jeżeli piłkę ręką zagrał piłkarz, który zdobył gola. Aczkolwiek jeżeli wcześniej doszło do zagrania piłki ręką, a główny arbiter nie zareagował, to V A R tej decyzji zmienić już nie może. Carlos Tevez ma już trzydzieści osiem lat, w tym momencie pozostaje bez klubu, gdyż zakończył swoją przygodę z Boca Juniors, ale to nie oznacza, że buty odwiesił na kołek. Media przekonują, że prawdopodobnie swoją przygodę z futbolem będzie kontynuował w Stanach Zjednoczonych. Ponoć zainteresowany ma być D C United, czyli klub, w którym niegdyś grał Wayne Rooney. Sam Argentyńczyk jakiś czas temu przyznał, że potrzebuje przerwy. Powodem nie jest jednak forma fizyczna. Powiedział, że czuje się naprawdę świetnie, jednak stan psychiczny pozostawia wiele do życzenia. To głównie z powodu presji postanowił zakończyć przygodę z Boca Juniors, a teraz przenosiny do D C United mogą okazać się nie takie ciężkie, gdyż ten klub raczej nie aspiruje do wygrywania każdego kolejnego pojedynku. Bayern Monachium ma problemy z Serge'em Gnabrym, ponieważ nie chce on przedłużyć umowy. Co prawda ta obecna nie kończy się teraz w czerwcu, a dopiero za rok. Jednak władze klubu nie chcą pozostawiać niczego przypadkowi i starają się zabezpieczyć na przyszłość, podpisując nową umowę już teraz. Ponoć problemem jest jednak wynagrodzenie, ale to chyba nikogo nie dziwi. Przeważnie w takich sytuacjach zawsze problemem są pieniądze. Zainteresowanych na usługi Gnabry'ego jednak nie brakuje. Liverpool, Manchester United, a nawet Real Madryt mieli już prowadzić wstępne rozmowy z agentami piłkarza. Czy w takim razie w letnim okienku transferowym Bayern Monachium będzie chciał coś zarobić i sprzeda zawodnika? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzu. Dziennik Foot Mercato przekonuje, że Zinedine Zidane jest kuszony przez władze Paris Saint-Germain. Już kilka tygodni temu pojawiały się pierwsze informacje, że Mauricio Pochettino po tym sezonie odejdzie z paryskiego klubu. Z tego wynika, że P S G zamierza walczyć o legendarnego piłkarza, ale także już i o legendarnego trenera Realu Madryt. Mają zaproponować mu najwyższe wynagrodzenie, jakie kiedykolwiek zostało mu zaoferowane. Mowa tutaj o kwotach nawet piętnastu milionów euro za jeden sezon. Nie wiadomo jednak, czy Zinedine Zidane na taką ofertę się zdecyduje, gdyż jego największym marzeniem jest prowadzenie reprezentacji Francji. Obecnie to stanowisko piastuje Didier Deschamps do końca tego roku. Jeżeli trójkolorowi po raz kolejny wygrają mundial, a umówmy się, jest na to spora szansa, to być może wtedy Deschamps otrzyma od związku propozycję nowej umowy. Natomiast Paris Saint-Germain Zidana będzie chciało pozyskać w lipcu, a jak wiemy, mundial kończy się dopiero w grudniu. Rozegranie tego ze stron paryskiego klubu w taki odpowiedni sposób będzie nie lada wyzwaniem. A wy jak myślicie, kogo będzie trenował Zidane? Dajcie znać w komentarzu.
Światło dzienne co chwilę ukazuje kolejne rzeczy, które świadczą o braku kompetencji Josepa Bartomeu w zarządzaniu tak wielkim klubem jak F C Barcelona. Najnowsze informacje zahaczają wręcz o absurd i należy na poważnie zastanowić się, czy Bartomeu Barcelony nie sabotował. Okazuje się, że Duma Katalonii wydała piętnaście milionów euro na piłkarza, którego nigdy nie kupiła. W roku dwa tysiące dziewiętnastym wyrazili zainteresowanie obrońcą Atletico Madryt Jimenezem. Obie strony dogadały się, że Barcelona wpłaci piętnaście milionów euro, a w zamian za to będzie miała prawo pierwokupu tego defensora. Koniec końców nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty, zawieszenie rozgrywek sportowych i wielki kryzys finansowy, który jedynym słowem pogrążył Blaugranę. W tym momencie nie było ich już stać na zakup Jimeneza, ale umowa zobowiązująca do zakupu Urugwajczyka już została podpisana i piętnaście milionów euro musiało wpłynąć na konto Atletico Madryt. Dogadano się jednak tak, że część pieniędzy zostało faktycznie wypłaconych, a resztę zawarto w przynosinach Luisa Suareza. A w tym momencie Jimenez ma umowę ważną z Atletico Madryt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli Atletico Madryt zarobiło sporą sumę i do tego zyskało jeszcze Luisa Suareza. No jeżeli w taki sposób zarządza się klubem, to nie możemy dziwić się, że takie problemy ma F C Barcelona. Ousmane Dembele może być takim drugim Josepem Bartomeu dla F C Barcelony. Kibice mają dość jego zachowania, a władze klubu wprost przyznają, że prawdopodobnie Dembele podpisał umowę z innym klubem, ale oni nic o tym nie wiedzą. Wczoraj pojawił się na treningu i to nie spodobało się kibicom czekającym na przyjazd piłkarzy. Wyzywano go i pojawiły się określenia, że jest najemnikiem i oszustem. Na pewno nie jest to miłe i godne pochwały, ale tak po części to nie dziwię się kibicom. A dzisiaj w niedzielę czeka nas naprawdę masa ciekawych pojedynków. Po pierwsze to o godzinie dwudziestej zostanie rozegrany finał Pucharu Narodów Afryki. Kto waszym zdaniem wygra? Egipt czy Senegal? Napiszcie na dole w komentarzu. We Francji pojedynek na szczycie Lille kontra Paris Saint-Germain. W Hiszpanii będziemy mieli podobnie. F C Barcelona zmierzy się z Atletico Madryt, a Real Madryt podejmie Granadę. W Niemczech Borussia Dortmund kontra Bayer Leverkusen, we Włoszech Juventus Verona czy Napoli kontra Wenecja. A w naszej polskiej ekstraklasie Raków Częstochowa versus Wisła Kraków oraz Cracovia zmierzy się z Lechem Poznań. Na dzisiaj to już koniec. Bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Pamiętajcie także, aby obejrzeć inne filmy, na przykład te, które w tym momencie pojawiły Wam się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już jutro w kolejnym materiale. Cześć!